Cześć! W tym odcinku pokażę Wam, jak podłączyć do prądu włącznik jednobiegunowy od firmy OSPEL z serii Sonata, czyli jednoklawiszowy włącznik światła. Kompletny mechanizm składa się z łącznika z klawiszem oraz z ramki. Przed przystąpieniem do montażu musimy zdemontować klawisz oraz usunąć płytkę. Tutaj z boku ma zaciski, które należy podważyć. Teraz włącznik jest gotowy do podłączenia. Włącznik ma samozaciski, tak więc nie będziemy potrzebować śrubokrętu. Wystarczy umieścić jeden przewód tutaj, drugi tutaj, naciskając dźwignię samozacisku. Najpierw podłączymy jeden przewód, teraz drugi. Całość umieszczamy w puszce. Teraz musimy dokręcić. Następnie umieszczamy ramkę, płytkę i na sam koniec klawisz. Osprzęt elektroinstalacyjny znajdziecie w naszym sklepie internetowym epstryk kropka p l, klikając tutaj oraz w opisie filmu na dole. Jeśli nie wiesz, jaki osprzęt wybrać, napisz do nas, co potrzebujesz na sklep małpa epstryk kropka p l.